Doprawdy, trudno nie być szczekaczem, jak w nowourzędowym stylu nazwano członków zorganizowanego gniewu. Trudność ta wynika z kilku przyczyn. Przede wszystkim z poczucia prawa, które wyrosło w duszach naszych niedawno, ale zapuściło korzenie głęboko. Rozważając przeszłość narodu polskiego, jego błędy i wydane na niego wyroki śmierci politycznej, doszliśmy do przekonania, że odzyskawszy niepodległość, powinniśmy strzec ją przed ponowną utratą unikaniem tego wszystkiego, co nas zgubiło, a więc łamania praw gwałtami dla osiągnięcia celów osobistych, rozstroju wewnętrznego, podporządkowania interesu państwa interesom jednostek, zamącania życia narodu rozmaitymi konfederacjami i zamachami. Przekonanie to w obecnej porze okazało się nieaktualnym, ale na nieszczęście tak silnym, że jego wyznawców doprowadziło do zorganizowanego gniewu. Daremnie rzecznicy sanacji moralnej starają się nas uzdrowić, daremnie ostrymi napomnieniami i świerczącym batem tłumaczą nam, że wiążą swoje postępowanie z przerwanym pasmem dziejów, że bezprawia, sprzysiężenia, rokosze tkwią w tradycji narodu, że wszelkie przeciw nim protesty szczekaczów należy co prędzej i ostatecznie zlikwidować. My ciągle trwamy w swoim tępym uporze. Drugą przyczyną jest, mówiąc przenośnie, niezgoda szyldu z tym, co jest i co się dzieje w sklepie. Jeżeli szyld zapowiada praworządność, demokratyzm, republikanizm, uczciwość i inne cenne produkty kultury, to one powinny znajdować się w magazynie. Tymczasem on posiada i sprzedaje zupełnie co innego. Bolszewicy umieścili nad bramą swego państwa raj. Okazało się zaś, że to jest piekło. Nieszczęśliwcom żyjącym w tym raju nie wystarcza sama jego nazwa. Zgoli, zgodziliby się nawet przemianować go na piekło, aby tylko rzecz sama była już nie rajską, ale chociażby tylko ziemską. Tytuł sanacji nie zadowala uczestników zorganizowanego gniewu. Oni woli, woleliby chorobę, która by im dała zwyczajny chleb i odzież, zwyczajne prawo, zwyczajną wolność, zwyczajną radość życia. Wszystkiego tego brak. Najkonieczniejsze środki i warunki istnienia albo znikły, albo zmniejszyły się do miary dosięgającej zaledwie poziomu potrzeb proletariatu dążącego do dyktatury. Drożyzna wzrasta groźnie i bezczelnie. Przyznał to sam pan Bartel w przedmowie do świeżo wydanego sprawozdania ekonomicznego, wskazując ją jako plamę na słońcu obecnego okresu.
Oto wiarygodny list w tej sprawie. Gazety, pisze moja korespondentka, radzą, ażeby publiczność pilnowała ogłoszonej urzędownie ceny węgla i o każdym jej zwiększeniu przez składników zawiadamiała policję. Niech szanowni doradcy spróbują tej walki, a niewątpliwie osiągną taki jej rezultat. Handlarz zostanie lub nie zostanie przekonany o nadużyciu i ukarany, ale za to zawiadamiający nie dostanie ani grama węgla, zwłaszcza jeżeli obszedłszy daremnie inne pobliskie składy, w tym jednym znalazł trochę czarnego diamentu. Będzie więc marzł i głodował, a w dodatku musi odbyć kilkakrotną stójkę w komisariacie i sądzie, po której przeklnie swą dzielność i wyrzeknie się raz na zawsze samoobrony pod opieką cen urzędowych. Wszyscy, którzy na tej drodze szukali triumfu i zdobyli smutne doświadczenie, potwierdzą tę przestrogę. Nielekkomyślni i lękliwi płacą i płacić będą wszelkie ceny, jakich łupieżcy węglowi żądają, wypadnie im to znacznie taniej. Wynaleziono drugi ratunek – oszczędności. Za przykładem innych krajów ma się u nas odbyć uroczysty obchód na cześć tej cnoty. <coughs> Pan Boy tak tłumaczy jeden ustęp z żywota państwa wolnych Brentoma. Wynajdź jeno, wasza miłość, sposób, mówi podstarzały jegomość do kuszącej go damy, ażeby mi przyszła oskoma, bowiem co do reszty ja już łacno najdę, jak się z tym załatwić. Owszem, będziemy robili oszczędności, tylko wynajdźcie wprzódy sposób, ażebyśmy je mieli. Nakazać ludziom, ażeby coś składali do skarbonki, kiedy nie mają co włożyć w usta, to jest dowcip w stylu państwa wolnych. Nie można go jednak odrzucić bezwzględnie. Badacze długości życia ludzkiego twierdzą, że do stu lat dochodzą tylko bardzo chudzi, tłuści zaś muszą wcześnie się położyć. Paskarze, kupcy państwowi i komunalni, mechanicy, śruby podatkowej i inni higieniści odchudzają nas tak starannie, że niedługo iść będziemy do mety życia jako linie, istoty jednowymiarowe. A nawet wnosząc z najświeższych zapowiedzi zmniejszenia drożyzny przez powiększanie jej ciężaru za pomocą podwyżki taryf kolejowych, tramwajowych i tam podobne, można przypuścić, że osiągniemy chudość, która nas uczyni nieśmiertelnymi. Gdybyśmy przy tym zdołali oszczędzić grosz rocznie, niepodobna obliczyć sumę, jaka by się zebrała w nieskończoności.
Jest wszakże w społeczeństwie naszym jedna klasa ludzi, która już dziś może oszczędzać. Damy. Mówię damy, a nie kobiety, bo taka nazwa należy się słusznie dziewięćdziesiąt dziewięć na sto niewiast ujedwabionych, ufutrzonych, ulakierowanych, a zajmujących wszelkie szczeble społeczne od służących i córek wyrobników, aż do paskarek i arystokratek. Często ojcowie i mężowie nie mają co jeść i czym się odziać, ale córki i młode, poniżej pięćdziesięciu lat, żony muszą mieć wszelkie ozdoby półobnażonego ciała, jakie tylko wymyśli głupota pozbawiona gustu. Świadkowie wspaniałego pogrzebu bandyty Zielińskiego zawiadamia, za, zawiadamiają, że żeńska połowa orszaku budziła zachwyt i zazdrość swymi strojami. Nie należy temu się dziwić. Bandyci są dziś pierwszoplanowymi bohaterami naszej tra- tragikomedii, a ich dochody stanowią w budżecie społecznym najwyższe sumy, nie płacą przy tym podatków ani majątkowego, ani dochodowego, ani obrotowego, ani patentowego, ani mieszkaniowego i z pewnością nie będą płacili ani schodowego, ani piecowego, ani kuchennego, ani strychowego, ani butowego, ani koszulowego, ani żadnego z tych, które prędzej czy później będą wprowadzane dla zmniejszenia drożyzny i ulżenia ciężaru życia klas najuboższych. Zresztą wszystko najlepiej się dzieje na tym naszym najlepszym ze światów, a najbardziej zadowoleni są książęta Radziwiłłowie, którzy dowiedzieli się, że historia kłamała i że właśnie oni są powołani do zbawienia Polski. Obrońcy konstytucji nakiwali się palcami w butach z powodu bezprawnego odroczenia sesji sejmowej. Prasa opozycyjna wypowiedziała swym jędrnym i energicznym językiem stanowcze zastrzeżenia i głębokie ubolewania i silne zaniepokojenia. Starostowie otrzymali instrukcje, jak mają zachowywać się wobec interesantów w pokoju przyjęć. Posłowie zostali pouczeni, kiedy mają wstawać, kiedy siadać, po czym już Sejm mógł być zwołany. Przyznajcie, że mało kto chwil w dziejach naszych, że mało było chwil w dziejach naszych, w których mężowie stanu, publicyści i wodzowie stronnictw politycznych zajmowaliby się równie poważnymi i doniosłymi sprawami. Teraz już na pewno twierdzić można, że Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Pozostał jeszcze tylko jeden kłopot niezałatwiony. Żywioły narodowe twierdzą, że dla nadania naszym ciałom ustawodawczym siły i sprawności należy zmienić ordynację wyborczą. W tym celu ogłaszają ze wszystkich stron kraju żądania uchwalone na zebraniach obywatelskich. Otóż moim zdaniem jest to droga błędna, bo właśnie dla osiągnięcia porządnego, pożądanego skutku powinny by uchwalać i ogłaszać, że nie życzą sobie zmiany ordynacji wyborczej. Wtedy by ona nastąpiła niewątpliwie, bo taka jest obecnie u nas metoda liczenia się z opinią publiczną, a contrario Na odwrót. Nie tylko w tym wypadku. W ogóle, jeżeli się chce zrozumieć zagadkowe i niepojęte fakty w naszym obecnym życiu, trzeba wszystko brać odwrotnie. Krąży nawet po Warszawie dowcip, że pewne nazwiska na... należy inaczej czytać, niż się pisze. Nauczyliśmy się nowego, nieznanego dotąd języka. Może dlatego przypominają mi się w tej chwili słowa Mierosławskiego. Uważajcie, demokraci, demokraci naprzód, ażeby żadna fałda krawata pana hrabiego nie była zepsuta. A potem róbcie sobie rewolucję, jakie wam się podoba. Demagog jest uczniem, który nie skończył kursu demokracji. Nasi demokraci są uczniami tej szkoły z oślej ławki. To już koniec tego tekstu. Na zakończenie jeszcze kilka słów ode mnie. To zabawne, ale gdy miałem już nagrany materiał, wpadł mi w oko felieton Rafała Ziemkiewicza na temat podatku od smartfonów. Wykpiwa on pomysł wprowadzenia specjalnej opłaty sześć procent pobieranej od każdego sprzedanego urządzenia. Zaś na końcu ironicznie proponuje wprowadzenie dodatkowego dziesięcioprocentowego podatku od każdej flaszki z wódką z przeznaczeniem dla autorów science fiction albo komentatorów politycznych, bo przedstawicieli obu tych grup nie da się na trzeźwo czytać czy słuchać. Publicysta zaproponował też, aby opodatkować gacie, buty i trumny. Ostatni pomysł przypomina jako żywo ironiczną propozycję Aleksandra Świętochowskiego zamieszczoną w odczytanym właśnie felietonie. Przypomnę, bandyci są dziś pierwszoplanowymi bohaterami naszej tragikomedii, a ich dochody stanowią w budżecie społecznym najwyższe sumy. Nie płacą przy tym podatków ani majątkowego, ani dochodowego, ani obrotowego, ani patentowego, ani mieszkaniowego i z pewnością nie będą płacili ani schodowego, ani kuchennego, ani strychowego, ani piecowego, ani butowego, ani koszulowego, ani żadnego z tych, które prędzej czy później wprowadzane będą dla zmniejszenia drożyzny i ulżenia ciężaru życia klas najuboższych. Uderza w tym te, w tekście tym również uszczypliwość pisarza, bądź co bądź związanego w ostatniej części życia z endecją, skierowana przeciw kobietom noszącym się ponad stan. Gdyby jednak wziąć pod lupę teksty powstające we wcześniejszych latach, okaże się, że pochylał się Świętochowski nad biedą, w której żyła zdecydowana większość żywiołu polskiego. Dla niezorientowanego bieda nie skończyła się z odzyskaniem niepodległości. Trapiła ona Polaków wbrew opiniom wygłaszanym przez ekspertów pisowskich przez cały okres międzywojenny. Dziękuję za cierpliwe wysłuchanie. Czołem.